Jezu, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią, i wymieniamy imię osoby zmarłej przy obrzędach pogrzebu. Dlaczego dzisiaj o tym mówimy? Ewangelia dzisiejsza o tym mówi, gdy Jezus przychodzi do bliskich im, do Łazarza, do Marii, Marty, którzy nie wiedzą, co zrobić w swoim życiu. Panie już cuchnie. Papież Franciszek dzisiejszą niedzielę nazwał Niedzielą Płaczu. Kolejny raz nie możemy uczestniczyć w Eucharystii w sposób fizyczny. Kolejny raz pustki na ulicach, w naszych domach. Może u niejednego z nas pojawiła się łza. Łza ma też znaczenie oczyszczające. Chciejmy w tym doświadczeniu, w tej próbie płaczu na nowo oczyścić swoją wiarę. Nie bójmy się, Chrystus do nas przychodzi. On zmartwychwstał i my razem z Nim zmartwychwstaniemy. Wszystkim Wam życzę w tej niedzieli płaczu, jeszcze raz, jak to powiedział papież Franciszek, zmartwychwstania i do zobaczenia już niebawem. Szczęść Boże, trzymajcie się.